Luczek, dzisiaj będziemy musieli ukrywać się jako obiekty!
O tak, uwielbiam grać w chowanego, Pimpek.
Dokładnie, ale to będzie najlepszy chowany na świecie! Chodź za mną, musimy się teraz ukryć przed poszukiwaczami, którzy za chwilkę się tutaj pojawią.
Gdzie jesteś, Pimpek?
Jestem na górze w jakimś domku, ale to nie jest taki normalny chowany, ponieważ my możemy się na przykład ukryć jako taki miś. I uwaga, e, jestem misiem i teraz nikt mnie nie zobaczy, <laughs> haha, ale super.
Ej, też jestem misiem, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, nawet nie da się nas rozróżnić, ale mamy teraz przewalone, no trudno, szybko ucieknijmy. Może się gdzieś schowam pod domkiem na przykład. E, nie mogę. O nie, są już poszukiwacze.
Ja jestem w domku schowany i się nawet nie ruszam.
O, o, ktoś mnie zaraz znajdzie, szybko, ja też muszę zamienić się jako latarnia. A, proszę! Dobra, zamieniłem się, nikt mnie nie widzi, na, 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 jestem latarnią.
Musisz, Pimpek, jak najmniej się ruszać, wtedy nikt cię nie odgadnie.
O tak, to jest najlepszy pomysł. Czekaj, może wskoczę na to łóżko, albo może nawet wyżej. Uda mi się wskoczyć gdzieś tutaj na ten parapet.
Tylko uważaj, bo są aż cztery poszukiwacze. Musimy chyba sami się chować, bo jeżeli ktoś nas widział z ukrytych osób, to też nas znajdzie.
O nie, i ktoś mi tutaj wszedł do domku, błagam. A, muszę uciekać, nie, zostałem znaleziony, pomocy.
Pimpek, tylko proszę, nie szukaj mnie.
Nie, no spokojnie, jeszcze żyję, ale musiałem uciec. O nie, chwila, czy ty jesteś misiem?
No tak, to ja, a ty jesteś blenderem albo latarką.
Tak, ja jestem latarnią, siema, znaleźliśmy się, ale mamy farta. Słuchaj, Luczek, musimy się ukryć. Widzisz tego gościa na dachu? On nas zaraz znajdzie.
No tak, zróbmy po prostu, że miś sobie stoi na przykład na latarni. Dawaj, wejdę na ciebie. <laughs> To chyba nie jest podejrzane.
Ej, spoko, zróbmy to. E, chwila, widzisz tego gościa? On do nas idzie. Nie, czekaj, na szczęście nas ominął.
Nie. O tak, nic nie ma podejrzanego, że miś jest na latarni, co nie?
Nie no, faktycznie, to w ogóle nie jest podejrzane. Widzisz, jaki mamy odstęp między sobą? Słuchaj, nie możemy się tak ukrywać. O nie, jakiś misiek tam chyba ucieka.
A, zobacz z tyłu, kto jest koło nas.
E, o, o, nie jest dobrze, on nas zauważył, ale nas tutaj nie ma. Na, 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 na. A, zauważył nas!
A! Uciekaj, nie, on chyba mnie goni, pomocy!
Mnie też goni, o, o, ale ja się ukryłem, dobra, proszę, żeby nikt mnie nie zauważył, błagam. Ja jestem tutaj ukryty, na, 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 o, o, on mnie chyba zaraz zobaczy. A nie, jednak przeszedł koło mnie, proszę, nie róbcie mi krzywdy.
Chwileczkę, czy tutaj nie ma przypadkiem kogoś ukrytego?
Nie, Luczek, tylko ci się wydaje, <laughs> haha, nie ma mnie tutaj, proszę, nie zabijaj mnie.
Dobra, będę cię krył, stary, słuchaj, jak coś to, to jest nic podejrzane, latarnia na zewnątrz.
Ej, jesteś najlepszy, Luczek, wiesz, że dzięki tobie oni myślą, że ja jestem prawdziwym obiektem, niczego się nie spodziewają.
No właśnie, stanę sobie tak, jakbym oczywiście wszystko obserwował i nic nie będzie szukał koło mnie czegoś.
Ale ci dziękuję, zostało trzydzieści sekund i jestem ostatnią osobą, o nie!
Dobra, wiesz co, po prostu róbmy to, że ja tak się patrzę i myślę, hmm, gdzie kto jest, co to się dzieje, patrz, przeszedł!
Ale to są bałwany, no nie mogę, oni nie wiedzą, że jestem latarnią i zostało dwadzieścia sekund, Luczek, jesteś najlepszy, ale wiesz co, ja nie mogę stać w miejscu, ja muszę się ruszyć, dobra, uciekam!
Nie, co ty robisz? Przecież teraz każdy cię znajdzie, już cię nie ochronię.
O nie, mam tylko siedem sekund, proszę, musi mi się udać, Pięć, cztery, nie! Ile osób mnie goni?
Spokojnie, będę cię krył, Pimpek, wygraj to!
Tak, udało mi się! Wygrałem to, ale jestem kozakiem! Dzięki, Luczek, gdyby nie ty, nie udałoby mi się przeżyć!
Mam nadzieję, że ty też byś mi pomógł.
No pewnie, że tak! Nie no, zobaczymy w następnej rundce, hi, hi, hi! Tutaj mogę kupić jakieś umiejętności znikania, ale super, dawajcie, trzeba to kupić! I rozpoczyna się rozgrywka! O nie, co to jest za mapa? Ile tu jest kontenerów? I można się zamienić albo w krzesło, albo w pudło, <laughs> haha, ale to jest zabawne.
Ja jestem pudłem, nie wiem jak ty.
Ja muszę się gdzieś ukryć, właśnie szukam miejscówki. Hmm, ale żadna miejscówka nie jest dobra. Chyba pudło jest najlepsze z tych wszystkich.
O tak, ja jestem pudłem w kontenerze, w ogóle nie jest to podejrzane.
Ja tutaj się chyba zamienię i jest trzy sekundy i już są poszukiwacze. O nie, dobra, na, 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 my tutaj jesteśmy takim pudełkiem i się ukrywamy, nikt nas nie znajdzie.
O tak, jestem ciekawy tylko, czy mnie znajdą, czy nie.
No właśnie, to jest ciekawe, wiesz co, ja może pójdę gdzieś w bardziej bezpieczne miejsce, ale chwila, ja nie mogę wejść na górę. O nie, nie jest za dobrze, ale mam tą umiejętność znikania, bardzo super. O, o, widzę tutaj jakąś czerwoną osobę, a oni się gonią, nie jest dobrze. Jest aż pięciu poszukiwaczy, to jest za dużo. Szybko, szybko, może zamieńmy się w to coś, w kosz na śmieci. Na pewno mnie teraz nie znajdą.
Pimpek, jesteś koszem na śmieci? Za chwilę cię znajdę.
O nie, Luczek, nie mów mi, że ty zginąłeś. Co? Myślałem, że jeszcze żyjesz.
O nie, właśnie w tym momencie będę szukać cię.
Proszę tylko nie to, ja naprawdę nic ci nie zrobiłem, jestem takim normalnym koszem na śmieci, proszę nie rób mi krzywdy.
Muszę cię znaleźć, dawaj, gdzie są kosze na śmieci?
Szybko, muszę chyba zniknąć, dobra, znikam, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, nie ma mnie, na, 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 o, o i chwila i znowu jestem widoczny, niedobrze.
No dawaj, Pimpek, daj się znaleźć, podpowiedz mi trochę.
O, o, Luczek, byłeś blisko mnie, ale chyba na razie nikt mnie nie widzi, nie wierzę w to.
Czy jesteś tutaj?
Luczek, widzę cię, ale nie powiem ci, gdzie jestem, bo mnie zaraz zabijesz.
W takim razie jesteś pewnie tam!
O nie, proszę, nie rób mi krzywdy. Nie, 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 Luczek, na pewno. To nie jestem ja, to jest y, ruszający się kosz na śmieci.
Pimpek, przepraszam cię, ale w tym momencie cię zabijam!
A, no nie, i zginąłem. Teraz muszę znaleźć resztę osób, które się chowają. Na pewno kogoś znajdę. Hmm, może ten stolik? A masz stoliku. E, jednak chyba nie, to nie jest ten stolik.
Została jedna osoba, musimy ją znaleźć. Gdzie mogła się ukryć?
Wydaje mi się, że gdzieś na górze, no to nie może być zbyt ciężkie. Ej, chwila, nie gadaj, wszyscy zostali wyeliminowani, to jest takie trudne. Dlatego kupmy taki kloner, nie wiem co on daje, ale chyba sklonuje naszą pozycję, czyli bardzo fajna rzecz.
Pimpek, teraz szukam, ukryj się lepiej, bo cię znajdę.
O nie, naprawdę, Luczek, dlaczego ty mi to robisz? No nie, musimy się ukryć w coś mega dobrego. Może w takie pudełko, albo na przykład taką latarnię. Ojeju, nie wiem w co się ukryć, to jest takie ciężkie.
Za chwilę cię znajdę, chodź tutaj.
O, czekajcie, nie może tak być. Może się stanę stoliczkiem albo... Y, dobra, wiem Czym? Jestem tym czymś i teraz uwaga, możemy postawić klona. Co to znaczy? Ale super, postawiliśmy tutaj jakąś drugą rzecz. Ale to nie jest dobre miejsce do ukrycia się. Za to tutaj, wow, nikt mnie nie znajdzie.
O czym ty mówisz? Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie nigdzie, Luczek, nie znajdziesz mnie.
No daj może jakieś podpowiedzi.
Yy, no jestem w środku kabiny, ale proszę nie idź tu! O, o, tutaj kogoś zauważyłem. Jakaś osoba, co się chowa tutaj leci. Yy, zaraz, o nie, a ten czerwony gościu jest na dole. To ty?
No, może i to jestem ja, a gdzie ty jesteś?
Nie, to jest ktoś inny, on mnie teraz szuka. O nie, zginę, zaraz, zostaw mnie!
O tak, dołączysz do nas, dawaj, będziesz szukał.
Nie, proszę, o nie, on mnie nie potrafi złapać, moje życie, moje wszystko. Proszę, czekajcie, użyjemy umiejętności znikania i mnie teraz nie widzi. Haha, zrobiłem go w pieroga. O nie, dobra, nie wie, gdzie ja jestem. Na szczęście jestem takim mini krzesełkiem. Wow, ale go zrobiłem. <laughs> Haha, to było takie dobre. A koło mnie jest jeszcze jakaś beczka. Dobra, użyjmy tej beczki, uwaga, ale jestem beczunią. Nie, no nikt mnie nie znajdzie. Ten gościu ma problem z odnalezieniem nas. Na razie nikt nie został złapany. O nie, on tu jest jednak mega blisko. Nie ma mnie tutaj, na, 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 na. Wydaje mi się, że to krzesełko jednak, które widzimy tam, jest osobą. Czy to jest prawda? A nie, tutaj ktoś inny jest. Jakąś kulą, co to ma być? Ale ten poszukiwany jest słaby, a ty, Luczek, chyba wypadłeś za burtę.
O nie, nie mogę szukać, ale chętnie bym cię znalazł.
Nie znajdziesz mnie, jesteś takim nobem. Czekaj, aż podejdę do tego gościa. Halo, dzień dobry, ej, ty nie widzisz nas? Przecież on w ogóle nie potrafi szukać, ale on jest słaby. Możemy kupić jakąś prędkość, co to mi da? No dobra, chyba będę szybszy, to mi się podoba.
Ej, ty masz naprawdę jakąś szybkość teraz, co nie?
Oczywiście i dodatkowo kupmy jeszcze natychmiastowe ukrycie. O tak, teraz będę kozacki.
Pimpek, a może mi też coś kupisz swojemu przyjacielowi?
Nie ma tak, bo ty chciałeś mnie zabić, więc ci teraz nic nie kupię.
O ty kurde, następnym razem cię znajdę.
Jesteśmy! Co to jest za żółta mapa? Wygląda jak jakiś statek kosmiczny. Tutaj pisze ogród. Wow, jest tu bardzo dużo roślinek, ale ja się tu nie czuję bezpieczny. Może pójdziemy do laboratorium? O nie, tu jest jeszcze gorzej.
Pimpek, patrz, tutaj jestem, chodź do mnie.
E, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, Luczek, ale wiesz co, może się faktycznie zamienię w coś takiego. Wow, jestem jakimś naczyniem.
A ja jestem chyba takim teleskopem.
O nie, i ktoś do nas idzie! Na, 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 my jesteśmy tutaj oczywiście jakimiś rzeczami. On się tutaj rozgląda, zaraz mnie zobaczy.
O nie, on się chyba na mnie patrzy, Pimpek. Yy.
Ty jesteś tym teleskopem na szafie, czy gdzie?
Tak, on się na mnie chyba patrzy, czekaj chwilę, o nie, oby tylko nie podszedł. A!
Luczek, ale ty się źle ukryłeś, a ja jestem tutaj. O nie, może odwrócę jego uwagę, bo jestem szybszy.
A nie, on mnie zabił, Pimpek, ale spokojnie, nie zdradzę twojej kryjówki.
Dziękuję ci, jaki ty jesteś miły. Czekaj, ja się muszę ukryć gdzieś indziej, tu już nie jest bezpiecznie. Może pójdziemy na ogród, bo tutaj nie widzę żadnej złej osoby. A, szybciutko! Zamieniam się w kwiatka i uwaga, y, czemu ja nie mogę skakać? Co to ma być? To nie jest dobry pomysł i chyba tutaj kogoś widzę. Muszę uciekać. Na, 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 nie ma mnie tutaj.
Ja idę też na ogród, Pimpek, może cię znajdę teraz, co?
Nie, proszę, Luczek, na pewno mnie nie znajdziesz. Jestem tak dobrze ukryty, muszę stąd uciekać. Dobra, zwiewam stąd!
Widzę cię, idę tuż za tobą!
A nie, proszę, tylko nie to, zaraz mnie dopadniesz.
Tak, idę za tobą. Gdzie ty poszedłeś? Chyba do kwatery roślin.
Nie, nie ma mnie tutaj, na, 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 na pewno nie ma mnie w stołówce i widzę tutaj jakąś osobę. Dlaczego tu jest tyle osób i wszystkie chodzą za mną? Są tylko cztery osoby. Chwila, postawię tutaj może klona i uwaga, o patrzcie, możemy mieć tutaj dwa takie pudełka. Czekaj, to jesteś ty? Nie, muszę przed tobą uciekać!
Spokojnie, Pimpek, nie zdradzę cię, chodź tutaj.
Nie, nie wierzę ci, nie wiem dlaczego ty mówisz takim głosem, ale czuję, jakbyś chciał mnie zabić.
Nie no, serio, ustaw się, nic ci nie zrobię.
No dobra, wierzę ci, patrz, jestem tutaj.
A jeżeli oni będą chcieli mnie zabić, że ci pomagam?
Yy, no nie wiem, ale wiesz, my jesteśmy chyba kumplami, nic mi nie zrobisz, nie?
No właśnie nie, albo i tak, chodź tutaj.
A nie, ty chcesz mnie jednak zabić, ty oszuście najgorszy.
O tak, tutaj jest właśnie uciekająca kanapka, szybko chodź tutaj, ziomeczku.
Nie, nie ma opcji, idę tutaj, co to jest za miejsce? Nie obchodzi mnie to, zamieniam się w książkę. Yy, czekaj, jestem półką na książki, jak ja jestem duży.
Widziałem cię, Pimpek, idę do ciebie.
Nie ma mnie tutaj, jestem w ogóle niepodejrzaną szafką, zostaw mnie!
A, to byłeś ty, ja cię nie widziałem.
Naprawdę, o nie, wszyscy mnie gonią, proszę, zostawcie mnie, chcę być misiem, dobra, jestem misiem i czekaj, nikt mnie nie dopadnie, hihi, a zaraz, nie, dobra, jesteś tutaj.
Hmm. To jesteś ty, Pimpek?
Nie, ja jestem tutaj tuż obok, ale już ci uciekłem, teraz mnie nie znajdziesz, a zostały trzy sekundy, jestem mistrzem, <laughs> haha, nie znaleźliście mnie.
Haha, znowu jestem szukającym, znajdę cię teraz.
O nie, proszę, serio, a dlaczego ja nie jestem szukającym? Dobra, w co tu się zamienić? Jesteśmy w jakimś domu strachów, ale tu jest strasznie brudno i brzydko. Nawet tu są groby, czaisz to?
O nie, co to jest za miejsce?
Ono jest super straszne, tu jest tyle czaszek i jakieś dynie, to chyba specjalnie na Halloween. O nie, nie ma opcji, ja się na pewno w nic takiego nie zamienię. Została nam ostatnia sekunda, dobra, nie wiem, biorę czaszkę, a Luczek, proszę, nie rób mi tego, nie szukaj żadnej czaszki, dobra?
Chwileczkę, tutaj są chyba czaszki.
Yy, nie ma tutaj żadnych czaszek, na, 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 ja sobie może stąd pójdę, o tak, cześć, trzymaj się, na razie.
To byłeś ty, gdzie ty jesteś? Tutaj widzę cię.
Nie, szybko muszę uciec, chwila, zamieńmy się w coś, może w tą skrzynkę, o, idealnie, teraz Luczek mnie nie znajdzie.
Jesteś gdzieś skrzynką, może tam dalej.
O nie, na pewno mnie tu nie ma, na, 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 szybko Uciekamy stąd!
Bo widzę cię, Pimpek, zaraz cię dopadnę!
Nie, szybko ukryjmy się może teraz e, w to jest to z książek. O, tutaj mnie na pewno nie chwyci.
Hmm, uciekłeś do tego pomieszczenia. Gdzie ty możesz być?
Nie ma mnie tutaj, no czemu ty szukasz przy kominku? Na pewno mnie tam nie znajdziesz.
Kominku, hmm, gdzie ty jesteś?
Dobra, odwróciłem twoją uwagę, teraz czas uciec.
O nie, spadłem na dół i tutaj są jakieś świeczki na dole!
Co ty mówisz? Można wejść do kominka? Nawet nie wiedziałem. Yy, czekaj. A, ja też spadłem!
O tak, to teraz będę mógł cię znaleźć.
Nie, nie ma mnie tutaj. A, jestem razem z jakąś świeczką.
Zaraz cię znajdę, Pimpek.
Ale mam mało życia. No nie, ktoś mnie tutaj prawie znalazł. Szybko, dobra, jestem tutaj ukryty. Na pewno mnie nie znajdziecie.
Zaraz cię znajdę, Pimpek, zegar tyka.
Nie, proszę, nie róbcie mi tego, może zniknę, co na pięć sekund. Myk, nie ma mnie. O, o, chyba ktoś mnie tutaj zauważył. A, nie! Jest aż pięciu poszukiwaczy, jak ja mam się niby ukryć? To jest niewykonalne.
Powiedz, gdzie jesteś, to na pewno cię znajdę.
O matko, jakiego ja mam farta, nikt mnie tutaj nie widzi. E, Luczek, a ja cię za to widzę. <laughs> Haha, weszłeś na drugie piętro.
Chwileczkę, skoro mnie widzisz, to jesteś w kominku.
Niemożliwe, nie jestem w kominku, jestem gdzieś, gdzie już byłem, ale ty tam miejscówkę już sprawdziłeś, więc na pewno nie sprawdzisz tego drugi raz.
Tutaj, tak?
Eee, nie, nie ma mnie tutaj, na pewno tutaj nie jestem.
Może jesteś tą skrzynką?
Nie, nie jestem tą skrzynką.
E, chwileczkę, a to?
A, zginąłem, no złapałeś mnie, ale ty jesteś nie fair.